Witam. Dzisiaj y, chciałbym opowiedzieć troszeczkę o Jezusie Chrystusie. Naturalnie jest to temat rzeka. Ho, na ten temat będziemy rozmawiać jeszcze wiele razy. <clears throat> Dzisiaj chciałbym przytoczyć, pokazać może kilka y, fragmentów z Biblii, y, kilka y, fragmentów, jaki Jezus był. Y, po prostu tematem tej nauki może być Jezus, kilka faktów o Nim samym. Także to, co dzisiaj będziemy prezentować, to nie jest Jezus cały, to nie jest Jego, to jaki on, prawda, był w zupełności, bo tego, tego no, na ten temat to naprawdę można zrobić bardzo długą naukę. To jest zarazem fragment Jezusa Chrystusa, fragment tego Jego charakteru, fragment jak wyglądał może i tak dalej. Także i oczywiście z tego możemy sami sobie wyciągać różnego typu wnioski. Także zapraszam, otwórzmy Biblię. Mi się wydaje dosyć fajny fragment, fragment, który jest rzadko w miarę czytany bardzo, w ogóle w kościołach, o wyglądzie Jezusa Chrystusa. Przykładowo, jak Jezus Chrystus wyglądał. Czy Jezus Chrystus to jest ten Jezus Chrystus, którego widzimy dzisiaj na, w telewizji, na filmach, prawda, na obrazach i tak dalej. Ten przystojny mężczyzna, zakładamy, że wysoki, przystojny i tak dalej. Może niespecjalnie. I dlatego spójrzmy, co pisze dokładnie Biblia. Biblia nie pisze zbyt wiele o jego wyglądzie, ale jest pewien fa- fajny fragment w księdze Izajasza. Izajasz był prorokiem, który bardzo dużo przepowiadał w ogóle o Jezusie Chrystusie, o jego nadejściu i nawet jest fragment, w którym Izajasz pisze, opisuje bardzo krótko, prawda, wygląd Jezusa Chrystusa samego. Dlaczego? Za chwilę o tym porozmawiamy. Także Księga Izajasza pięćdziesiąt trzy, zapraszam do otworzenia, tak jest. Kto uwierzył wieści naszej, a ramię Pana komu się objawiło? Wers drugi teraz. Wyrósł bowiem przed nim jako latorośl i jako korzeń z suchej ziemi, nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy. I nie był to, nie był to wygląd, który by się nam mógł podobać. Hmm, ciekawe. <clears throat> Jezus Chrystus wcale nie był przystojnym mężczyzną, prawda? Nie był to, jeszcze raz czytam z Biblii. Yy, nie był, yy, yy, momencik, to jest. Okej. Nie miał podstawy ani urody, które by pociągały nasze oczy. I nie był to wygląd, który by nam się mógł podobać. Hmm, także Jezus Chrystus niezupełnie był tym pięknym mężczyzną. Dlaczego? Dlaczego Jezus y, tak wyglądał? Dlaczego przecież Bóg mógł stworzyć go najpiękniejszą istotą na ziemi? Wewnętrznie był absolutnie najpiękniejszą istotą na ziemi. Zewnętrznie natomiast niekoniecznie. No, dokładnie wiemy, że nie w ten sposób.
Przeważnie zakładamy, że chodziło o to, aby ludzie nie przychodzili do Niego dla Jego wspaniałego wyglądu, dla Jego pięknej mowy. Aby ludzie przychodzili do Niego ze względu na Jego moc. Aby się zachwycali nie tym, jak On wygląda, ale tym, co sobą reprezentuje. I to jest niesamowita, mm, pewne, w pewnym sensie parabela, jeżeli chodzi o, czy też porównanie, jeżeli chodzi o dzisiejszy Kościół. Gdy idziemy do kościoła, jeżeli idziemy tam, jeżeli nas, ponieważ pięknie wygląda, jest kupę złota i, i w ogóle kupę, prawda, no niesamowitych rzeczy dookoła i mówimy, o, czuję się duchowo, bo jest tak pięknie, to zupełnie nie o to chodzi. Uczucie duchowe nie ma nic wspólnego z tym, co cię otacza naokoło. Możesz być w, w obrzydliwym mieście, w obrzydliwym mieszkaniu yy, i tak dalej, prawda? I podczas obrzydliwej pogody, tak jak dzisiaj. Nie szkodzi. Możesz absolutnie doświadczyć Jezusa Chrystusa. Bo to nie chodziło o to, jak On wyglądał. To nie chodzi o to, jak rzeczy wyglądają. To chodziło o to, co On miał do przekazania. I to, co miał do przekazania, było niesamowite. Oczywiście, dobrze o tym wiemy. Także jeden mi się wydaje dosyć bardzo, dosyć ważny mm, fragment, jeżeli chodzi o samego Jezusa Chrystusa. Yy, jaki był yy, Jezus Chrystus? Yy, yy, hmm, oczywiście wiele, wiele można czytać. Yy, też dosyć ciekawa sprawa, bo chciałem poruszyć pewne rzeczy, które są raczej rzadko omawiane. Yy, gdy pójdziemy na przykład do yy, Ewangelii Świętego Mateusza. Otwórzmy na Ewangelii Świętego Mateusza. Ewangelia Świętego Mateusza cztery. To jest kuszenie Jezusa na pustyni. Wers ósmy. I znowu wziął go diabeł na bardzo wysoką górę i pokazał mu wszystkie królestwa świata oraz chwałę ich. I rzekł mu, to wszystko dam ci, jeśli upadniesz i złożysz mi pokłon. Wtedy Jezus, wtedy rzekł mu Jezus, idź precz, szatanie, albowiem napisano Panu Bogu swemu pokłon oddawać i tylko Jemu służyć będziesz. Ciekawe, dlaczego szatan kusił go władzą? Musiało być to dla Jezusa pewnego typu, musiała być dla niego pokusa w pewnym sensie. Nikt nie będzie ciebie kusił obiadem, kiedy ty będziesz najedzony, bo nie będziesz tym zainteresowany. Jezus Chrystus zdawał sobie sprawę być może, gdyby, gdyby On stał się politykiem, królem, księciem yy, <clears throat> w sensie politycznym, na pewno by rozwiązał wiele problemów. Ale zdawał sobie sprawę, że to nie tędy droga. Pomimo iż jego natura chciała tego, no bo naturalnie szatan go tym kusił, także to no, absolutnie musiało być to dla niego dosyć, musiało być to dla niego dosyć yy, <clears throat> istotne. Musimy spojrzeć, że szatan kusił go tylko rzeczami, które były naprawdę W tym momencie dosyć istotny, chlebem, prawda? No wiadomo, jeżeli ktoś nie je czterdzieści dni, sądzę, że będzie głodny. Także sądzę, że śmiało możemy tak założyć. <clears throat> To jest też dosyć ciekawy, prawda, wniosek z tego wszystkiego. Chrześcijaństwo prawdziwe i polityka niespecjalnie się pokrywają. Chrześcijaństwo i polityka nie działają z sobą. Jedno zaprzecza drugiemu. Także Jezus do, oczywiście dokładnie o tym wiedział, dlatego niestety musiał zostawić to na boku, prawda? Ponieważ jego królestwo było inne, to nie było królestwo tego, z tej ziemi, on przyniósł królestwo zupełnie innego typu. Dzięki niemu dzisiaj możemy się chrzcić, możemy, prawda, dostawać Ducha Świętego, mówić językami i sami możemy dokonywać niesamowitych cudów. Dzięki temu, że Jezus Chrystus <clears throat> właśnie dokonał tej ofiary, że nie stał się tym politykiem, tylko że właśnie jego królestwo pole, przy, przy, przyniósł nam królestwo zupełnie innego typu. Także to jest, mi się wydaje, też dosyć fajny fragment, ciekawy. Chrześcijaństwo i polityka niespecjalnie to działa. Yy, yy, też, wiecie, dosyć ciekawym fragmentem jest yy, Jezus, jak, jak prawda, postępował z pewnego typu ludźmi, z politykami, dosyć otwarcie mówił, prawda, plemię żmijowe, tak nazywał polityków tamtego czasu, oraz oczywiście przywódców religijnych, którzy byli politykami także, bo się akurat mieszali z, mocno z, z polityką. Prawda, także Jezus Chrystus nie, nie patyczkował się w pewnym sensie. Jezus Chrystus mm, nie był poprawnie polityczną osobą. To jest, mi się wydaje, bardzo ważny fragment. Koncepty, które przyniósł, były absolutnie rewolucyjne. Miłuj przyjaciół, nieprzyjaciół swoich. Dzisiaj jest to trudne, prawda? Wtedy, kiedy świat był zupełnie inny, naprawdę zupełnie inny był, to było jeszcze trudniejsze. Także y, koncepty, które nam przyniósł filozof, filozofia w pewnym sensie, prawda, y, były absolutnie rewolucyjne. I wtedy, i dzisiaj. I to są mniej więcej te fragmenty, które chciałem dzisiaj przedstawić. Mamy tylko dziesięć minut, niestety czas na YouTube jest ograniczony, także na pewno jeszcze będziemy mówić nie raz o Jezusie Chrystusie. <clears throat> Także zapraszam. Dziękuję bardzo. Do widzenia.